ostatnimi wydarzeniami zaszył się gdzieś, nie mając ochoty na kontakty z innymi. Pozostali zebrani tworzą gromadę wystraszonych ludzi za zamkniętymi drzwiami. Nagle dzieje się coś niesamowitego. Pan Jezus staje pośród nich i mówi Pokój wam. Pokój wam. Musieli być bardzo szczęśliwi słysząc te słowa. Wszyscy pamiętali, że w najważniejszym momencie rozproszyli się i opuścili go. Ale Pan Jezus nie porusza tego tematu, lecz mówi. Pokój Wam. Następnie pokazuje im swoje dłonie i bok. Wtedy uczniowie zdają sobie sprawę z tego, że oto Pan jest znowu z nimi i radują się bardzo. Wtedy Pan Jezus mówi po raz drugi: Pokój Wam. A następnie wypowiada wspaniałe słowa: Jak ojciec mnie posłał, tak i ja Was posyłam. W tym momencie czyni ich misjonarzami. Dzieje się to wtedy, gdy oni opuścili swego Pana i uciekli, siedząc zaręknieni za zamkniętymi drzwiami. Pan Jezus nie szuka ludzi przekonanych o swojej sile, ani takich, którzy myślą, że potrafią zbudować Królestwo Boże. On szuka takich, którzy nie potrafią, którzy są świadomi swej słabości i dlatego całą nadzieję pokładają w Nim. Pan Jezus nie powiedział do uczniów niczego w tym rodzaju. W porządku, wprawdzie nie sprawdziliście się ostatnio, ale jeżeli obiecacie, że się poprawicie, wtedy was poślę. Nie. Właśnie w momencie największego zwątpienia uczniów we własne siły, Pan chce im powiedzieć: To jest najlepszy moment, żebyście zrozumieli, iż posyłam was dokładnie tak, jak ojciec mnie posłał. Ja nie mogłem zrobić nic sam z siebie. Wszelkie dzieła ojciec czynił przeze mnie, a ja czyniłem tylko to, co on mi objawił. I dokładnie w ten sam sposób ja was posyłam. Nie jako tych, którzy uważają, że sami mogą cokolwiek uczynić. Chcę, abyście uczyli się być zależni ode mnie w swojej słabości. Jak ojciec mnie posłał, tak ja was posyłam. A to rzekłszy, tchnął na nich i powiedział im, weźmijcie ducha świętego. I to jest tajemnica, bo oni nie otrzymali ducha świętego jako źródła mocy, za pomocą którego mogliby czynić to, co sami chcą. Otrzymali jedność z Ojcem, dzięki której Bóg mógł działać w nich i poprzez nich, właśnie dlatego, że sami byli słabi. Kiedy Bóg stwarzał człowieka, było podobnie. Tchnął wynik ducha i odtąd słaby człowiek miał bezpośredni kontakt ze Stwórcą. Uczniowie nie otrzymali Ducha Świętego po to, żeby robić to, co sami uważają za słuszne, lecz po to, by Bóg Ojciec i Pan Jezus mogli czynić swoje dzieła poprzez nich. Jak Ojciec mnie posłał, tak ja was posyłam. A potchnieniu Ducha Świętego na apostołów Jezus powiedział którymkolwiek grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Pan Jezus mówi uczniom o odpuszczeniu grzechów ludziom w Jego imieniu, dlatego że On za nich umarł. Wtedy też ja będę z wami i pouczę was, jak żyć i nauczać w całkowitej zależności ode mnie. Wtedy będę mógł wykonywać przez was moje dzieła. Zauważcie, że te słowa zostały wypowiedziane prawie jednocześnie ze słowami. Jak Ojciec mnie posłał, tak ja was posyłam. Po ośmiu dniach znowu widzimy uczniów zebranych w jednym miejscu, tym razem wraz z Tomaszem. Jego nastrój odbiega od pogody ducha i radości pozostałych. Czuje się tym gorzej, im więcej mówią mu o spotkaniu ze zmartwychwstałym Jezusem. W końcu odpowiada im. Jeśli nie ujrzę na rękach jego znaku gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej w bok jego, nie uwierzę. Wtedy nagle pan Jezus staje pomiędzy nimi i powtarza pozdrowienie: Pokój wam. Następnie zwraca się do Tomasza: Daj tu palec swój i oglądaj moje ręce. I daj tu rękę swoją i włóż w bok mój i nie bądź bez wiary, lecz wierz. Słowa pokój wam zostały skierowane również do Tomasza. Pan Jezus przychodzi również do Tomasza w Jego załamaniu i depresji. Zauważcie, że Jezus nie powiedział do Tomasza, gdy przełamiesz swoją depresję, będziemy mogli współpracować. Ale wychodzi Mu na spotkanie w cudowny sposób w tych trudnych chwilach. Chciałbym się Wam z czegoś zwierzyć. Kiedy rozpoczynaliśmy pracę nad tym serialem, byłem załamany. Czytałem Biblię, ale Słowo Boże do mnie nie docierało. I nagle na dzień przed rozpoczęciem pracy Pan przemówił do mnie. Mimo całego mojego załamania zostałem dotknięty Jego pokrzepiającym Słowem. Widzicie, ja często mam ten sam problem, co Tomasz. Panie, nie uwierzę, dopóki nie zobaczę. Często, gdy znajdowałem się w trudnej sytuacji, mówiłem do Boga, Panie, chcę najpierw doświadczyć zwycięstwa, a później mogę działać z wiarą. Czasami Pan Jezus przychodzi do nas w takiej chwili, ale części ich Chce nas pouczyć i stawia sprawę jasno. Chcę, abyś nauczył się wiary. Tak też postąpił z Tomaszem. Potem rzekł do Tomasza Daj tu palec swój i oglądaj ręce moje I daj tu rękę swoją i włóż w bóg mój A nie bądź bez wiary, lecz wierz Odpowiedział Tomasz i rzekł mu, Pan mój i Bóg mój, rzekł mu Jezus, że mnie ujrzałeś, uwierzyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Nie bądź bez wiary, lecz wierz, powiedział Jezus do Tomasza. Ten odpowiedział, Pan mój i Bóg mój. Ale Pan Jezus pouczał Tomasza, że mnie ujrzałeś, uwierzyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Nieraz chętnie powiedzielibyśmy Bogu, Panie, Daj mi odczuć swoją obecność, a wtedy uwierzę. Ale Pan nasz chce, abyśmy ufali mu, zanim doświadczymy zwycięstwa. Na tym polega wiara. Dlatego Jan kończy ten rozdział słowami. I wiele innych cudów uczynił Jezus wobec uczniów, które nie są spisane w tej księdze. Te zaś są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, synem Boga i abyście wierząc, mieli życie w imieniu Jego. To jest powód, dla którego Jan napisał. Ewangelię. On wierzy, że Jezus jest Chrystusem, czyli Mesjaszem, synem Boga. A wierząc w niego, Możesz mieć życie wieczne? No cóż, zbliżamy się nieuchronnie do końca naszej serii. Chciałbym zapytać, czy te filmy pomogły ci uwierzyć, że Jezus jest Chrystusem, Synem Bożym i że wierząc w Niego uzyskasz życie wieczne? Pamiętaj, co Pan Jezus powiedział Tomaszowi: Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.